Witam Was serdecznie, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl. Na stół unboxingowy trafia dzisiaj kolejna nowość sierpniowa od polskiej firmy IBG Models w skali 1/72. Jest to model, no, jak zresztą widać, włoskiego czołgu. Model znajduje się pod numerem 72122. Jest to oczywiście M11/39. Przez wielu fanów pancerki włoskiej oczekiwany. No i teraz zobaczymy, co nam zaoferowało IBG. Czy jakieś są zmiany w porównaniu do poprzednich modeli, czy też nie. Zobaczymy, czy to jest model uproszczony, czy już bardziej taki model zaawansowany. Czy, no, zaraz się przekonamy. Ja razem z Wami będę oglądał ten model pierwszy raz. No i spodziewam się jakichś zmian w stosunku do poprzedniego czołgu M13/40, a następnie Carro Commando M13/40. No mamy dzisiaj troszeczkę starszy czołg, jeżeli chodzi o typ. Sobie pooglądamy razem, bo powiem Wam, że kusi mnie włoszczyzna, czyli włoskie czołgi. Tyle dostajemy w torebkach. I teraz zaczynam, no jak to u mnie standardowo, od instrukcji. No i powiem Wam, że jestem kolejny raz mile zaskoczony. IBG musiało kogoś dorwać, kto bardzo dobrze opracowywuje te mini monografie czołgów. I naprawdę to jest bardzo fajna rzecz. I jest oczywiście w języku polskim, jak i również w języku angielskim. Tu możemy się naprawdę dość sporo tego doczytać. Więcej możemy jeszcze zdobyć informacji, kupując na przykład monografię poświęconą temu czołgowi lub czołgom włoskim. I co dalej tu widzimy? No naprawdę kawał, kawał tekstu, więc gratulacje dla osoby, która wykonała tą robotę. To IBG, no, kawał dobrej roboty jest w każdym razie. No i na drugiej stronie co znajdziemy? Na drugiej stronie oczywiście standardowo zawartość pudełka, czyli mamy raz, dwa, trzy, Trzy duże ramki i dwie malutkie, jak i również układ jezdny. Mamy też oczywiście blaszkę fototrawioną, jak i również oczywiście zestaw kalkomanii. Sugerowane też farby różnych producentów. Tu mamy od Vallejo, Hatake, Life Color, Mr. Hobby, AK Interactive i Mission Models. Tu chciałem Wam też Was poinformować, że najprawdopodobniej w niedługim czasie do oferty sklepu internetowego, jak i również stacjonarnego trafią farby Mission Models. Niedługo będę się nimi bawił, ze względu na to, że chciałbym wiedzieć, co Wam powiedzieć przy zakupie. Na pewno będzie to ciekawa rzecz, a Mission Models naprawdę, z tego co słyszałem, jest bardzo dobrą firmą, jeżeli chodzi o produkcję farb akrylowych. No i co dalej mamy? Dalej mamy, posłuchajcie, no widzę, że to będzie jednak uproszczony model. Pewne elementy wklejamy do... Właśnie, jak wklejamy? No, powiem Wam, że tutaj <laughs> moim zdaniem elementy, które wklejamy od wewnętrznej strony, powinniśmy mieć możliwość wklejenia od zewnętrznej, nie odwrotnie, bo byłby fajniejszy wtedy ten detal, tak? Bo zewnętrzna strona, no to mamy ten monolit, czyli tutaj, tak? Mamy w całości gąsienicę z kołami, a tu już by można było troszeczkę lepiej podmalować na przykład bandaże kół i dopiero wkleić, czyli jakby było to odwrotnie, to by było dużo lepiej. No widzę, że wykorzystane są w dużej części z poprzednich modeli, tak mi się przynajmniej wydaje. Mamy też opis, nie przyklejaj elementu C12 do C1. Dobra, tu przewierć. Co dalej jeszcze mamy jakieś zastrzeżenia? Widzę, że włas jest w całości. Jako całość też są narzędzia. Czy jakieś narzędzia są na stałe? Ciężko mi jest powiedzieć w tej chwili. Zaraz sobie oblukamy to. Aha. Widzę, że wieża jest na taki czopek. No. Mamy otwarty bok. Możemy sobie otworzyć bok. Ale w środku nic nie zobaczymy, tylko pustą przestrzeń. No i co dalej? Co dalej, moi mili? Tak, czyli mamy prosty model. O, tu mamy, aha, wejście, to powiedzmy taki stopień, drabinka do wejścia do czołgu, to mamy element fototrawiony, czyli nadal nie ma elementu plastikowego, który na pewno byłby dużo prostszym elementem do przyklejenia dla osób, które początkują. A tak mamy dość spłaszczony ten element, a to powinna być rura, znaczy pręt taki specjalny, który przyklejamy do błotnika. No i mamy wieżę z dwoma karabinami. Armatka jest oczywiście w kadłubie.
Prosty model. No i co tutaj mamy? Posłuchajcie, w każdym razie drugi batalion, czwarty pułk, specjalna brygada pancerna, Afryka Północna, wrzesień 40 roku. Bardzo ciekawe malowanie, nawet powiem Wam, używając taśmy maskującej można idealnie sobie pomalować ten czołg. No tu widzę australijski, tak, szósta australijska dywizja piechoty, Afryka Północna, styczeń 41, czyli przejęty przez włoski czołg, przejęty przez Australijczyków w Afryce. Tu jakieś ciekawe malowanie jest. <clears throat> Czołg, niezależna kompania, Somalia? Somalia 41 rok, czyli Abisynia, Somalia zostały domalowane po przejęciu czołgu przez oddziały południowoafrykańskie. A, czyli porażka Mussoliniego w Afryce Wschodniej. Dobrze mówię, wschodniej. Dobrze, czyli tutaj Abisynia, Somalia. Dobra, nie ma problemu, ale ciekawe malowanie. No i to wszystko. Na ostatniej stronie mamy reklamówki włoskich pojazdów z II wojny światowej, wydanych przez IBG. Już te wszystkie są dostępne w skali 1/72. I oczywiście reklamówka farb Hataka. Trzech wersji, te farby są również dostępne, czyli mamy akryle do aerografu, akryle pod pędzelek, jak i również celulozowe, tak zwane lakiery farby seria Orange, tak? Czyli mamy red, blue, orange farby. No i tutaj mamy to wszystko. Siup. Dobra, ta torebka idzie pierwsza. Nie, nie ta torebka. Tu najpierw sobie lukniemy, posłuchajcie, na kalkomanię. A, czyli tak jakby się coś pomyliły kangury. Czyli mamy dodruk, bardzo proszę. Tu mamy kangury skaczące w jedną stronę, tu mamy dwa kangury w tą stronę, a tak widocznie chodziło o strony, także pewnych nie używamy. Mamy tutaj dwa patrzące na zachód, a tu mamy dwa patrzące na wschód i jeden kangurek prawidłowo. No mamy tutaj tak samo kalkomanię do innych wersji i blaszkę, proszę bardzo, M11/39 to jest blaszka. No i my w tym momencie używamy tego elementu i tego elementu, żeby zrobić sobie stopień do czołgu. Od spodu montujemy tą siateczkę. Tu nie wiem do czego, trzeba będzie z instrukcji zrobić, możliwe, że jakieś uchwyty do mocowania kanistrów. Nie wiem, ciężko mi jest powiedzieć. No i to wszystko, jeżeli chodzi o kalkomanię.
Techmod oczywiście producentem jest Kalkomani. Wiecie co, to omówimy razem z ramką układu jezdnego. Dobra, czyli tu sobie wyjmę. To jest jedna rzecz. Tak, mamy, to są zewnętrzna strona układu jezdnego. Tu mamy wewnętrzną, do których właśnie od wewnątrz wklejamy sobie te wózki, te koła zgodnie z instrukcją. Czyli po prostu to jest strona wewnętrzna do kadłuba i sobie je tutaj wklejamy po prostu do modelu. Tak, dokładnie, czyli tu musimy dopasować dokładnie po wycięciu i wkleić w te rolki dolne. Tak prezentuje się ta ramka. Bardzo przyzwoicie, zero nadlewek. Co więcej będę mógł powiedzieć, jak po prostu będę sklejał ten model. Teraz zobaczymy sobie gąsienicę jeszcze. Powiem Wam, że odnoszę wrażenie, że zostały poprawione, przynajmniej grubość tych gąsienic, albo mam jakieś omamy, ale wygląda to troszeczkę cieniej, chociaż nie dam sobie głowy obciąć. Tak w każdym razie gąsienica, wzór na gąsienicy. No i tak prezentuje się układ jezdny. Nie wiem, czy troszeczkę one nie są jednak za grube. Jeden zestaw, drugi zestaw, tak? Czyli te idą sobie tutaj. No i tu mamy oddzielną ramkę właśnie z tyłem. Najprawdopodobniej tak, bo to są uchwyty do błotników. Tak prezentuje się ramka z dyferencjałem. Z kuprem, krótko mówiąc. I kolejna ramka, taka troszeczkę wygięta, ale części są proste. Więc tutaj tak, część kadłuba, górna część kadłuba, do której montujemy tutaj armatę. Rury wydechowe, jak mocowane. Dość powiem Wam, gruby uchwyt jest, może z tej strony będzie łatwiej zobaczyć. Powiem Wam, że mocowanie dość mocne jest do tych elementów, gruba dość ramka jest przytwierdzona do danego elementu, a jak w kadłubie, no jest dużo cieniej. Część mocowanie, ale trzeba będzie uważać. To są koła, które napędowe, bo tutaj, tak jak zauważyliście, Z jednej strony i z drugiej strony nie ma kół napędowych, musimy je wkleić. Właśnie te elementy, czyli tu mamy dwa koła napędowe na jedną i drugą gąsienicę, jarzmo, włazy, no i tutaj wyposażenie. No tak, ta narzędzia, powiem Wam, trochę wyglądają, no jak tak z bliska się przyglądamy, tak dość tak nie najlepiej się prezentują. Mogłyby być lepiej. No w innych modelach IBG robi naprawdę fajne narzędzia, a tu jest tak wszystko razem w jednym kawałku. I to jest ten element. No tutaj mamy, o właśnie, klapę bocznego włazu od wewnętrznej strony i zewnętrznej. Reflektory, haki, uchwyty antenowe, jarzmo armaty, które się obraca lewo, prawo, góra, dół. Znaczy no, częściowo tylko lewo, prawo. Nie, bardzo, bardzo sympatycznie ten model wygląda. No i to są nowe elementy, widzę. Tak, to są nowe elementy. Część górnej części kadłuba. No tu mamy kierowcę. Tutaj nam wchodzi, co ja palcem pokazuję, tu nam wchodzi armatka, lewo, prawo się obraca, na stałe jest tylko z przodu. Właz, miejsce na wieżyczkę, tu montujemy właśnie wieżyczkę. Tu wklejamy tą fototrawioną siatkę, a tak prezentuje się model, detal na kadłubie dolnej części. Bardzo sympatycznie to wygląda. Ja muszę w końcu któryś sobie wybrać i powalczyć z nim, żeby coś więcej móc powiedzieć. Teraz tak, jeżeli chodzi o tył. Nie widzę żaluzji żadnych, są same klapy. O kurka wodna, to jest armatka? Tak, to jest lufa armaty. No tak trochę, ale dziurkę ma. O, teraz widać, dziurka, lekka dziurka jest. No i wieża do wieża pod dwa sprzężone karabiny maszynowe. Ha, no i to wszystko.
Bohaterem był M11/39, jeden z pierwszych czołgów, posłuchajcie, produkcji włoskiej, taki rozsądny czołg, można powiedzieć. Nie wiem, czy zauważyliście, to te pierwsze czołgi to takie były rozbudowane tankietki, można powiedzieć. Może trochę za bardzo poleciałem, bo tankietki były jeszcze inne. Mam nadzieję, że one się ukażą w różnych wersjach. W każdym razie mamy M11/39 w skali 1/72. Fani włoskiej pancerki drugowojennej, w ogóle afrykańskich pojazdów z Afryki powinni być bardzo zainteresowani. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do lajkowania, komentowania i oczywiście do wspierania kanału również. Zapoznajcie się, co wam <laughs> grozi za wspieranie, jakie dostaniecie bonusy. <clears throat> W każdym razie dziękuję Wam za uwagę, miłego dnia i do następnego unboxingu. Trzymajcie się, cześć.